Pogoda najbliższe dni dla Polski. Pochmurno, z przejaśnieniami i może, jeśli może będzie wyż do końca tego tygodnia, albo wciągnie niż i będzie padać deszcz, deszcz ze śniegiem lub śnieg. Wszystko w zależności od położenia wyżu nad Europą. Trudno jest określić, czy w weekend będzie ładnie, czy będą opady deszczu, śniegu lub deszczu ze śniegiem. Jedno jest pewne, mróz będzie do -2 przy przejaśnieniach, a tam, gdzie jest pochmurno, to może będzie minimalnie cieplej, będzie 1-2 stopnie. Zapraszam do subskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę lub w dół, w zależności czy komuś się podoba, czy nie.